Hej siemaneczko, ja jestem Abra i dzisiaj zrobimy sobie challenge na pieniądze. Będę płacił mojemu bratu pięćset złotych za każdy przebiegnięty kilometr. Ale kurde, to jest zimno, więc słuchajcie, zrobimy sobie to w domu. Mamy bieżnię, serio, jeden kilometr na bieżni to jest pięć stów. Jakby to chyba nie jest najlepszy pomysł. Dobra, słuchajcie, chodźcie do środka. Jest ze mną Maciek oraz Sebastian.
Eluwa!
Eluwa. Nie wiem dlaczego, słuchajcie, na to wpadłem, ale serio, pięć stów za każdy przebiegnięty kilometr to może być...
Jak dla mnie super plan.
Będzie jeden warunek, ale o tym zaraz wam powiem. Mam przygotowanych sporo pieniędzy i słuchajcie, właśnie każdą jedną pięćsetkę będę Maćkowi wręczał za przebiegnięty kilometr, czyli niby spoko, ale wiecie, jakby coś on przebiegnie, nie wiem. Czemu ty jesz, stary?
Stary, co ty robisz? No przecież na, na bieżni chipsy, no.
No dobra, dam mu stówkę chociaż.
No jak to jest moja stuwa? Oddawaj, ja to wygram.
No nie, no da, ale on, ale on już coś robi, tak? A ty nie.
Ale to nie jest od tego.
Dobra, w każdym razie, słuchajcie, wydaje się, że można przebiec na bieżni dwadzieścia kilometrów, ale słuchajcie, warunek jest jeden. Maciek będzie biegł ze stałą prędkością czternaście na godzinę, to jest jakby stosunkowo szybko, no nie oszukujmy się. I nie może zwalniać. Jeśli tylko, słuchajcie, zwolni bądź zejdzie z bieżni, przegrywa challenge i dostaje tylko tyle pieniędzy, ile jakby kilometrów przebiegł. Nie no, bez jaj, ale jak on, słuchajcie, nie biega tak na co dzień, no to jakby, nie wiem, no z dwa kilometry sprintem to, to jest maksimum chyba. Mamy przygotowaną bieżnię, mamy przygotowanego Sebastiana, który będzie sędzią. Siema, ela. Maciek też jest przygotowany, ale tak jak mówię, słuchajcie, Maciek będzie biegał sprintem, a serio, jakby sprintem, no, no, no jakby, no nie, nie przebiegniesz za dużo, więc jak dla mnie, słuchajcie, to nie wiem, jedną pięćsetkę mu dam, może dwie i to będzie mniej więcej koniec.
Ja jestem zawodnikiem.
Jak sami widzicie, bieżni raczej nie oszukamy, mamy tutaj, słuchajcie, napisany czas, mamy dystans oraz właśnie kilokalorie spalone, ale nam bardziej tutaj między innymi jakby zależy na dystansie, tak, żebyśmy wiedzieli, ile Maciek przebiegł. Mamy też tempo, które oczywiście możemy sobie tutaj zwiększać. I gościu, od razu szybciej idziesz, nie? Jazdunia, o kurde, dobra, to już jest w miarę szybko. E, dobra, to może ja jednak nie będę biegał, bo jakby to jest w sumie zadanie dla ciebie.
Stary, możesz sobie biegać, ale i tak nie dostaniesz kasy za to, to teraz ci powiem.
Ej stary, teraz już jest cie... Nie no, osiem i pół to już stary, już cie... To... Nie.
Koniec zabawy.
No i odłóż.
No nie, to jest moje...
A to, to dla mnie, to dla...
Nie.
Nie, no to nie, no to słuchajcie, ja już zarobiłem właśnie pięć stówek, więc jakby jestem wygrany tego odcinka. Lecimy z tematem, ale zanim to, kto jest nowy, niech w tym momencie ten czerwony przycisk klika gdzieś tam na dole. Serio, zasubskrybuj kanał, zadzwoneczkuj, bo teraz są algorytmy i jakby serio, dzwonek jest akurat ważny. Napiszcie w komentarzach, jak myślicie, ile pieniędzy dzisiaj wygra Maciek. Serio, moim zdaniem maksymalnie tysiąc złotych, ale jakby zobaczymy, jakie są jego zdolności sprinterskie. Zostawiajcie łapeczkę w górę, dwadzieścia tysięcy łapek, zagwarantuję kolejny challenge na pieniądze. Wpadaj także na nasze Instagramy, masz je teraz wszystkie tutaj na ekranie, bo na Instagramach teraz się dzieje całkiem sporo rzeczy. Tymczasem słuchajcie, zaczynamy. Bieżnia jest oczywiście wyzerowana. Maćka zapraszamy tutaj bardzo serdecznie.
O, ale stary, tak bez rozgrzewki. No dobra, bez rozgrzewki, lecimy z tematem.
Nie, nie, stary, bo...
Już, stary, patrz, to się zalicza już?
Chyba nie, chociaż nie wiem w sumie. E, dobra, w każdym razie, jak myślisz, ile dzisiaj przebiegniesz? Kilometrów albo metrów?
Wiesz to, szczerze mówiąc, naprawdę ciężko mi jest powiedzieć, bo generalnie nigdy nie biegałem i w ogóle nie mam y, styczności z takimi sportami, no ale kurczę, myślę, że całą kasę wygram jednak. No całą.
Amator. Dobra, lecimy z tematem. Trzy, dwa, jeden i go! Dobra, musisz teraz szybko zmienić prędkość, nie wiem, daj sobie właśnie na te czternaście czy coś takiego.
Dobra.
Bez oszukiwania, Sebastian będzie tutaj stał.
To jest sędzia, ale widzicie, słuchajcie, dla mnie wszystko jest okej.
Musimy pokazać, żeby czternaście tutaj było, jeszcze trochę. Ej, ciężko będzie, stary, jak to przyspieszy zaraz.
Dobra. To się, to się rozpędza dopiero.
Ja... Stary, jak ty wywalisz się na tej ścianie, to... Dobra, ty, ty będziesz go pilnował, okej?
Ja tu patrzę cały czas.
Dobra, ja też tutaj patrzę.
Ej, to cały czas przyspiesza, ej, chłopaki!
No stary, to jest czternaście, to miał być pełny sprint.
No nie! Ej, ja myślałem, że to będzie wolniejsze!
Dobra, pięć kalorii jest, dobrze.
Ej, przecież ja tak nie wytrzymam nawet pięciu minut!
Y o, sto metrów, dobra, jedziemy, sto metrów, słuchajcie.
Ej, to jest naprawdę szybkie!
Ale o to chodzi, masz się zmęczyć, masz, masz do granic możliwości biegać, tak?
Ej, ale ja nie umiem biegać, no!
Ej, ale to jest tak szybko, że dajesz radę, czy ciężko jest?
No na razie daję radę, ale generalnie to myślę, że za, że za trzy minuty już naprawdę będę cały mokry.
Ej, dobra, zaraz będziesz miał stówę wygraną, stary, bo to będzie zaraz dwieście metrów. Stuwa leci do twojej kieszeni. Masz w ogóle jak ją schować tutaj, czy nie bardzo?
Nie mam!
Ja się będę trzymał.
Maciek, słuchajcie, dalej biega. Sebastian oczywiście go kontroluje.
Ło, ło, walnąłem w ścianę!
Ej, ale nie, nie możesz... Dobra, no możesz się akurat tego łapać, ale raczej nie możesz schodzić, stary, z tej bieżni, więc o tym pamiętaj.
Nie zeszedłem jeszcze!
E, już jak sami widzicie, na Maćka czole pojawia się pot, ale podejdę bliżej, żeby to pokazać, bo jednak tutaj, słuchajcie, przebiegniętych jest już, moi drodzy, siedemset metrów.
O kurczę. Mega dużo, siedemset!
siedemset metrów, słuchajcie, więc zaraz będzie kilometr. Co ty mu robisz? A, przyspieszasz mu!
On mi przyspiesza, nie!
Dobrze, przyspieszę. E, możemy mu jeszcze zrobić, żeby on pod górkę miał, tak, pod górkę.
Nie możecie! Tak nie, tak nie miało być!
Stary, robimy to. Ej, patrz, już jest mocno zmęczony.
Ej, mega to jest ciężkie!
Dotrwasz do kilometra w ogóle, byku? Ej, nie, w sumie, w sumie.
Myślę, dwieście metrów zostało do kilometra.
Ej, ale w sumie, patrz, on nie jest jakoś mega zmęczony.
No nie, ale słuchajcie, naprawdę mega ciężko się oddycha.
Telepie. On się strasznie telepie.
I potrzebuję wody.
No, nie widać po nim.
O tym zapomniałem, nie mam wody.
A, chcesz wodę, stary? Ej, to ja mogę polecić po wodę, ale ty musisz go kontrolować. Bo jeśli tylko on zacznie, wiesz, sobie zwa... Ja tutaj będę patrzył, słuchajcie, żeby oczywiście on nie... Ej, w ogóle stary, sześćdziesiąt siedem kalorii już prawie. Jest dobrze, ziom, jest naprawdę fajnie. Ej, widać, słuchajcie, że się tutaj powoli chłopak męczy. dziewięćset metrów, dobra, stary, do kilometra dotrwasz i do... A, to może oddaj tą stówkę. Ja, słuchajcie, wezmę tutaj pięć stówek i zaraz Maćkowi sobie wręczymy. Trochę mnie boli, słuchajcie, że tracimy tyle kasy, no ale szkoda. Trudno. Dobra, byku, dam... O, jest kilometr, stary.
Jest!
Czujesz to? Czujesz to?
Uh!
pięćset złotych ląduje u ciebie.
Nice!
Dobra, to co, lecieć po wodę teraz?
Tak, stary, to szybko!
A może nie polecimy po wodę?
Nie, stary, bo ja tu zejdę!
Dobra, i idź mu po tą wodę.
Mocniej!
Dobra, słuchajcie, ja szybko tutaj polecę Maćkowi po wodę, bo faktycznie o, może być tam trochę lipa, więc czekajcie, odkręcimy, nalejemy mu, słuchajcie, wodę. Muszę na razie odłożyć was, chwilunia. O, chyba jest mniej więcej w porządku. Kurde, dobra, wszystko mi spa. Yeah, a on tam naprawdę biega po czternaście na godzinę, więc sami rozumiecie. Nalejemy mu, słuchajcie, normalnie tutaj do butli z kranu, bo akurat u nas z kranu można pić, więc mniej więcej spoko. Nie patrzcie na ten syf, jakby nie, nie zwracajcie na to uwagi, naprawdę nie, nie zwracajcie na to uwagi. Ej, dobra, teraz słuchajcie, już ewidentnie na Maćka czole widać pot. Ej, stary, on naprawdę się tutaj nieźle męczy.
O!
Ale to tak fest widać, stary.
Ja wiem, czuję to.
To wygląda tak, no, ej, a może ręcznik?
No co on?
Co ty mu tak, o kurde. Ej, ale szesnaście na godzinę, stary, mu nie dawaj, bo to już jest za szybko.
Ej, stary, to jest za szybko!
Daj mu te czternaście, bo on stary padnie zaraz.
Dobra. To jest za szybko!
Ej, ale y, chcesz jakiś ręcznik czy coś?
Wodę, stary, chciałem, wodę!
No to mam tutaj wodę dla ciebie, przecież piłeś.
Ale jak ty się porozlejesz zaraz całą. To
Nie rozle...
Jak?
poczekaj, ja się napiję za ciebie.
O, możesz się napić za niego, myślę, że będzie spoko.
O, dawaj wodę, stary, ja tu dam...
Ledwo mogę wytrzymać.
To może ja się napiję? Mm. Chcesz wodę, stary?
Sta, ej, tak to z nimi jest. Wow!
Ej, uważaj, żebyś, stary, w ścianę nie wleciał.
Wow!
Ej, napijesz się biegnąc takim tempem?
Nie wiem, ale się postaram.
Ej, dobra, to zwolnij mu do ośmiu, niech się napije i potem znowu przyspieszymy, bo tak to wiesz, trochę lipa. Słuchajcie, zwolniliśmy specjalnie do ośmiu na godzinę, żeby Maciek mógł się na szybkości napić, ale sami widzicie, naprawdę jest sporo potu na jego czole, serio, mega się zmęczył. I zaraz w ogóle będą dwa kilometry, a to jest dziesięć minut, słuchajcie. dziesięć minut mamy, zaraz będą dwa kilometry i sto dwadzieścia kalorii, jedziemy dalej. Niech się napije, potem mu przyspieszymy i zaraz kolejną pięćsetkę.
Dwa. Już!
Już?
Lecimy dalej!
Dobra, przyspieszaj mu, gościu, machinę! czternaście na godzinę, kurde, to jest naprawdę szybko, serio to jest szybko. Do dwóch kilometrów, stary, na pewno do dwóch kilometrów.
Uh!
Jeszcze sto metrów.
Stary, jeszcze sto metrów i będziesz miał dwie pięćsetki, dwie.
Dobra, ciśniemy!
O kurczę, dziesięć minut, dwa kilometry, to będzie spoko wyzwanie, ale serio, widać, że jest chłopak zmęczony. Jak myślisz, ile jeszcze będziesz w stanie przebiec?
No, do dwóch kilometrów na pewno dobiję.
Ej, ale to widać, słuchajcie, patrzcie, jakie on musi duże kroki stawiać. Serio, to wygląda mega, mega spoko. Dobra, gościu, czy już są dwa kilometry?
Nie?
Jeszcze nie.
Ja już czuję, jakby były.
Zaraz dwa kilometry będą, uwaga, dziesięć minut.
Tak!
Dobra, są dwa kilometry, słuchajcie, idziemy po kasę. Kolejna, słuchajcie, pięćsetka ląduje tutaj u Sebastiana, a Sebastian przekazuje Maćkowi i w ten oto sposób masz już, gościu, tysiąc ziko. Co jest? Ej, krzyczą, słuchajcie, do mnie, krzyczą do mnie, bo ja sobie poszedłem ogarniać miniaturkę.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Co jest, co jest, co jest, co jest? Nie było mnie z trzy cztery minuty.
Założyłem mu kolejną pięćsetkę.
Stary!
Dobra, może nie trzy cztery minuty, dłużej mnie nie było. Ej, ale trzy, ej, ale on jest mokry, stary, patrz! Tutaj na koszulce już nawet jest mokry.
Co?
Tak!
Naprawdę?
Ej, go, dołożyłeś mu, stary, hajs?
Tak.
Tak, dołożył mi, no bo przebiegłem już trzy i pół.
O kurczę, on ma, słuchajcie. Ej, słuchajcie, prawie trzy i pół kilometra. Ej, to jest naprawdę grubo, a to jest dopiero osiemnaście minut.
Ja już jestem kompletnie na wyczerpaniu, naprawdę.
Ej, ale to widać, patrzcie, mokra koszulka, całe mokre czoło, w ogóle czerwony się zrobił, słuchajcie, no.
O!
Ej, ewidentnie jest bardziej czerwony od mojej twarzy. Mo, mo, ej, widać to na kamerze?
Nie wiem!
Że jestem bardziej biały od niego?
Trzy, trzy i pół!
Tak, tak, tak.
A dobiegniesz do czterech?
Nie mam stary pojęcia, szczerze mówiąc, nie mam pojęcia.
Masz już kolkę, tak?
Tak, już mam trochę.
Ej, stary, bieganie z kolką to musi być okropne. Dobra, słuchajcie, kibicujemy, liczymy na to, że jednak czwarty kilometr się pojawi, bo to jest jednak full sprint, żeby nie było. Jak sami widzicie, cały czas czternaście na godzinę, prawie dwadzieścia minut i dwieście dwadzieścia kalorii, stary. To potem można na jakiegoś maczka iść, w ogóle będzie spoko.
O, jak mi kupicie, to pójdę.
Stary, jeszcze czterysta metrów i będziesz miał kolejne pięć stów, rozumiesz to?
Ale to ty masz pieniądze, nam kupił.
pięćset złotych. Ej, ziom, pięćset złotych to nie jest tak mało. I żeby nie było, on biega, jakby ja wam wolę to pokazać, bo... Ej, serio, stary, ty jesteś biały, absolutnie biały, a on jest taki, no, mocno czerwony.
Ja nie mogę gadać, bo wtedy mi się ciężko oddycha.
Dobra, ile on tam ma już? Ile masz?
pięć, trzy, sześć.
trzy sześć. Ej, dobiegniesz do czwórki, czy nie?
Trzy siedem.
trzy siedem. No ja nie wiem, słuchajcie, jak dla mnie trzysta metrów za pięćset złotych, bo jeśli nie przebiegniesz, no to stary, jakby... No sorry, ale wygrywasz tylko tyle.
Dobiegnę, dobiegnę.
Dobra, liczymy na to, że da, da radę, słuchajcie, ja już przygotuję sobie tutaj kolejne pięćset złotych i czy to będzie już twoje ostatnie jakby, czy nie?
Tak. Myślę, że potem to...
Ej, to może ja potem wskoczę i ty mi zapłacisz, czy nie?
Ale to on ci zapłaci swoimi pieniędzmi.
No, no, no dobra, trzy osiemset, okej.
Dobra, słuchajcie, tam jest prawie cztery kilometry, przynajmniej tak mi się wydaje.
Tak! trzy dziewięć już!
dwadzieścia minut, słuchajcie, dwa... O kurczę, ej, naprawdę, stary, to się stanie. To, słuchajcie, się stanie. Tutaj naprawdę zaraz będą cztery...
Tak!
Nie!
Jest!
Ale to jest koniec?
Tak!
Czy może jeszcze kilometr, stary?
Tak!
Patrz, tutaj wlatuje pięć stów, może jeszcze kilometr, ziom.
Nie! Ja sto metrów już nie przebiegnę. Mogę kończyć?
No to... To dlaczego biegniesz da- jakby dalej?
No bo ja nie wiem, czy mogę już przestać?
Ale to od ciebie zależy, to...
A stary, to ja nie wiem, pozwalamy mu zejść?
Tutaj musisz to wyciągnąć.
Dwa tysiące złotych ma, dwa koła!
To jest sędzia, więc czekam na, na niego.
Dobra, to weź mu to pociągnij, już zejdzie, bo jeszcze...
Musisz to pociągnąć, jeżeli chcesz skończyć.
Po, pocio pociągnąć, a nie wyrzucić. <laughs> Ej, fuck. Ej, to stary, może ja teraz wejdę i...
Ale teraz nie działa.
Nie?
Uh!
Żyjesz jakby, czy nie?
Ej, chwilę, za chwilę będę żył.
<laughs> Ej, stary, bo ja nie
I on udaje,
Uh!
wiem, czy coś mu się stało.
on udaje, że się zmęczył.
On chyba, stary, to co?
O fuck.
Po dwie, po dwie i do domu.
Nie, chłopaki, no, przecież to są moje pieniądze, no. Ej, daj to.
<laughs> Dobra, po jednej mu oddajmy, po jednej, no masz jedną.
Jak po jednej, dwie.
Dobra, ale stary, ten, ten czerwony pypek też trzeba stąd wyjąć. Jakie to jest ciepłe!
O, tutaj można się położyć.
O kurde, wiecie jaka ta bieżnia jest? Ej stary, dotknij tego, normalnie jajka smażone mógłbyś tutaj zrobić. <laughs> Ej, ale faza!
Ej, naprawdę to tak jest?
O, to jest ciepłe!
Ej, ha.
Ej, co jest grane? Dobra, ja to tutaj odłożę.
O.
Ej, ale słuchajcie, Maciek jest chyba naprawdę mega zmęczony. Ej, on, słuchajcie, zaczął się oblewać wodą w ogóle. Ja nie rozumiem, stary. To teraz nawet nie możemy zweryfikować, czy jesteś spocony, czy nie. No ej, a co jeśli on, a co jeśli on tak naprawdę, stary, nie biegał, tylko...
Ale teraz jest dobrze.
To nie?
Cały czas był sędzia tutaj, ej!
Ale teraz nie możemy zweryfikować. No, o, stary, leje się z ciebie, wsze... jakby... Yy, dobra, masz wygrane pieniądze.
Moja kaska, przynajmniej, słuchajcie, opłacało się.
Ja, ja nie wiem, co on tutaj, słuchajcie.
To było mega ciężkie, ale przynajmniej się opłacało, bo też mam dwa koła i ja stąd idę, elo.
Ej. Jeśli ten odcinek wam się spodobał, pamiętajcie o subskrypcji tego kanału, ten czerwony guzik klikajcie tam na dole i zaznaczcie także dzwonek. Zostawiajcie łapeczkę w górę, bo dwadzieścia tysięcy łapek zagwarantuje kolejny challenge na pieniądze, może w moim wykonaniu, może zrobimy coś jeszcze innego, jakby niekoniecznie z bieganiem, bo jakby... To, nie wiem, czy to był najlepszy pomysł. Wpadajcie na nasze Instagramy, macie je teraz oczywiście tutaj na ekranie, bo na Instagramach teraz się dużo dzieje. Tymczasem dzięki wielkie, trzymajcie się, dobrego... Elo.
Hejka.